Dzień dobry, dzień dobry, mamy 1 grudnia i to będzie pierwszy vlogmas. Nie wiem, ile ich wyjdzie, ale tak sobie planuję dużo nagrywać przez grudzień, bo mam nadzieję, że dużo się będzie u mnie działo. Zanim opowiem, co będę dziergała, jak będę dziergała i w ogóle jakie mam na to pomysły, to zaczniemy chyba od wycieczki do Ikei. A do Ikei pojechałam w celu poszukiwania fotela, dlatego że w tym miejscu, w którym teraz siedzę, docelowo ma stać mój fotel do dziergania. Więc chciałam wybrać taki, wiecie, perfekcyjny, idealny, taki, żebym mogła sobie w nim siedzieć po turecku, żebym mogła sobie w nim leżeć, ale też w gorsze dni, żebym mogła sobie w nim popłakać. Tak było testowane, czy da się popłakać w takim fotelu w Ikei. Nawet w Ikei udało mi się ściągnąć buty, żeby sprawdzić, czy mogę siedzieć po turecku. Fotel teoretycznie jest wybrany. Jeżeli nic mi się nie odmieni, to jutro go zamówię i nie wiem, kiedy będzie, ale kiedyś się pojawi i na pewno w tych vlogmaskach będziecie to widziały. Ale mam 1 grudnia, dlatego dzisiaj otwieram pierwsze okienko z mojego kalendarza, ode mnie, dla mnie. Pierwsze okienko jest z gwiazdeczką i otwieram, co jest w środku. Och, jakie zaskoczenie. W środku jest włóczka w kolorze takim różowo-burgundowym i ja już się nie mogę doczekać, aż ją wrzucę na druty, a muszę to zrobić dzisiaj, dlatego że jutro otwieram okienko numer 2 i mam zamiar od razu dziergać tego koloru, który jest w dwójce. Dlatego mimo, że teraz już jest chyba 20, mi zeszło w Ikei. Że jest godzina 20, to zamierzam wrzucić to na druty i wydziergać cały motek. Pomysł na ten kalendarz jest taki, żeby zrobić sweter z dekoltem V z wzoru Dropsa, chociaż nie z wzoru Dropsa, bardziej inspirowany tym wzorem, ponieważ nie wiem do końca, czy ja chcę mieć tutaj poniżej talii to V też, czy nie utnę tego tak w połowie. Oczywiście, że nie utnę. Po prostu wydziergam tak, żeby wyszło na prosto. Tak samo nie jestem przekonana trochę do tych rękawów. Czy ja przeżyję z takimi rękawami na prosto? Bo wiecie, jak ja podnoszę ręce do góry, to bardzo lubię mieć coś, co mi trzyma ten materiał przy nadgarstku. Nie wytrzymałabym, gdybym podnosiła rękę do góry i sweter by mi spadał. No po prostu by mnie to denerwowało. To jest sweter chyba za 3 zł z lumpeksu. W każdym razie on miał luźne rękawy i została wszyta gumka. Bo tak po prostu musi być. Dlatego w tym swetrze, który sobie upatrzyłam, też będę kombinowała coś na pewno z rękawami. I kolejna rzecz, nad którą się zastanawiam, nie jestem pewna, czy zrobię dwa różne rękawy, czy będą to dwa równe rękawy, w sensie, że czy ten motek będę dzieliła na pół i wtedy dziergała trochę tu, trochę tu, żeby wyszło porówno, czy po prostu będę jechała całym i całym i wyjdą dwa różne i to też dla mnie będzie super. Teraz będzie mała przerwa, bo wiecie, mamuśka mi kupiła kalendarz adwentowy też z czekoladkami.
Kochanie, chcesz czekoladkę?
To możesz mi rzucić czekoladkę.
O mamie mowa, bo dla mamy robię specjalny sweterek na zamówienie i chciała coś pod szyją, żeby było jej cieplutko, więc wydziergałam jej taki oto sweter. On już jest praktycznie skończony, natomiast ściągacz na dole jest zbyt krótki, ja go będę wydłużać tak, żeby był 2 razy dłuższy, więc już sobie z powrotem nabieram na niego oczka, żeby go wydłużać. Pamiętacie, jak ostatnio mówiłam o tych rękawach, że nie mam pojęcia, jak je zrobić i że gdybym miała je powtórzyć, to bym ich pewnie nie powtórzyła. Taka konstrukcja, którą sobie wymyśliłam, natomiast gdybym miała komuś powiedzieć, jak ja to zrobiłam, to nie mam pojęcia i myślę, że drugi raz też bym tego nie powtórzyła. No to zgadnijcie co? Zgadnijcie, kto zażyczył sobie takich rękawów w swetrze. Jakoś udało się je odtworzyć. Wyglądają one w ten sposób. Tutaj jest to zbieranie, które robi taką fajną niby pówkę. Czy to widać? A tutaj jest ten mankiet, który jest zrobiony całkowicie w drugą stronę. O, teraz widać. Tutaj jest ten mankiet, który jest zrobiony w drugą stronę. Go się dzierga od tej do tej albo w drugą stronę, nie? Jakby. I tutaj się go szyje tak, żeby nie było widać, że był szyty. A tutaj robię takie zbieranie na wierzchu. Prześliczny mankiet, uwielbiam takie zakończenie swetrów, natomiast robienie tego... No, ale jak się kogoś bardzo kocha, to się robi. Ten sweter też zaczynałam z wzoru Dropsa, z podwójnym kołnierzem i tutaj te wzorki, natomiast mama nie chciała, żeby ten wzorek szedł tam do dołu, tak jak było we wzorze. Skończyłyśmy go wcześniej, znaczy ja go skończyłam, na polecenie najważniejszej klientki na świecie. No i ogólnie tam rękawy też już skracałam według swojego tam pomysłu. Zwężałam. Długości oczywiście wszystkie wymiary są robione tutaj pod klientkę, dlatego że no, na tym <laughs> polega dzierganie, że możemy wszystko robić pod siebie, nie trzeba robić według wzoru. No i dokładnie tak samo z tymi mankietami, w Dropsie takich mankietów nie ma. To już jest nasza wspólna inwencja. Na mnie wygląda tak, natomiast moja mama jest szczuplejsza, więc wygląda na niej troszkę lepiej. Rękawki są super, jest naprawdę przewygodny, przeciepły, grzeje pod szyją. I tyle zakończonych projektów. Ja bardzo chciałam go skończyć jak najszybciej, dlatego że od 1 grudnia chciałam się zabrać za to moje jajko. Gdzie jest moje jajko? Gdzie jest moje jajko? Za to jajko, za tą bombkę w sumie teraz, nie? Za to jajeczko. Bombkę. Za tę bombeczkę z kalendarza i to dzisiaj wskakuje na druty i dopiero jutro Wam pewnie pokażę, co mi z tego wyszło. Co do zamysłu samego vlogmasa, jak sama nazwa wskazuje, chciałabym przez grudzień nagrywać codziennie. Niekoniecznie codziennie będę to montowała w filmik. Planuję raczej Robić takie zbitki, może po 2-3 dni, w zależności jak mi wyjdzie, czy coś ciekawego się będzie działo, żeby pokazywać Wam, jak mi idzie dzierganie z kalendarza adwentowego, czy coś innego jeszcze wskoczyło na druty, jak ten sweterek będzie wyglądał po blokowaniu, jak będzie wyglądał, kiedy dokończę ten ściągacz, w sensie wydłużę go. I żeby nie przedłużać, ja idę dziergać z mojego kalendarza ten sweterek V. Możecie mi napisać, co tam u Was na drutach, co dziergacie w grudniu, czy też macie jakiś taki projekt jeden duży, jak jest tym swetrem, czy raczej się bawicie w robienie prezentów, czapek, rękawiczek, getrów i skarpet. Chociaż być może ktoś grudzień poświęca na to, żeby domknąć wszystkie projekty z danego roku, żeby styczeń zacząć z takim świeżym kontem. Dajcie znać w komentarzu. Natomiast ja już niedługo się z Wami widzę, mam nadzieję, w swoim fotelu. W końcu nie będę musiała nagrywać, siedząc na podłodze.